Cześć! Dzisiaj Was zapraszam na filmik dotyczący laptopa Porozmawiajmy od Fisher Price'a. Edukacyjny laptopik jest małą, kompaktową zabawką, która w swoim założeniu może być pierwszym laptopem w życiu dziecka. W części ekranowej laptopa znajduje się lusterko z narysowanymi słuchawkami. Niestety mocno ono zniekształca rzeczywistość i jak widzicie, łatwo się rysuje. Jest naklejka z narysowaną siostrzyczką szczeniaczka, małpką, dziadkiem i żabką. Jest też ruchomy suwak, który może balansować pomiędzy naklejkami. Suwak niestety nie posiada żadnego oporu. Zabawka ma trzy poziomy nauki, tak jak większość zabawek od Fisher Price'a. Pierwszy poziom jest dla dzieci od pół roku, drugi od roku, a trzeci od osiemnastego miesiąca życia. Na pierwszym poziomie maluch ma poznać liczbę do dziesięciu i powitania. Możemy przycisnąć klawisze od jeden do pięciu lub od sześciu do dziesięciu. Te klawisze są połączone i nie ma możliwości naciśnięcia pojedynczych liczb. Moim zdaniem to ogromny minus tej zabawki. Tak samo jest z klawiaturą z alfabetem. Jest to jeden przycisk. Więc de facto alfabet i liczby stanowią trzy przyciski.
Poziom pierwszy. Pobawimy się? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A, B, C, ze mną baw się. Cześć, przyjaciele. Jak się macie?
Poziom drugi jest od dwunastego miesiąca życia. Tutaj pojawiają się dodatkowe wyrażenia w języku angielskim.
Poziom drugi. Nauczymy się czegoś nowego, także po angielsku. Jeden, one, dwa, two, trzy, three. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y, Z, Z, Z. Litery alfabetu na przyciskach mam. Zaraz wiadomość wyślę wam. Cześć, przyjaciele. Hello, friends. Jak się macie? How are you?
Poziom trzeci jest od osiemnastego miesiąca życia.
Poziom trzeci. Pobawimy się w naśladowanie. Udostępniam swój ekran. Lubię się dzielić.
Laptop jest do kupienia w internecie od siedemdziesięciu złotych, ale moim zdaniem zabawka całkowicie nie jest warta swojej ceny. Za tą kwotę możecie kupić masę innych zabawek, a jak dla mnie jedyne zalety tej zabawki to to, że jest kompaktowa, to, że ma kilka zwrotów po angielsku i jest wytrzymała jakościowo, a poza tym nie znajduję w niej zbyt wielu innych plusów. Zdecydowanie minusy tej zabawki to połączone klawisze, suwak przesuwający się bez oporu i mała liczba piosenek, pomimo pięćdziesięciu pięciu aktywności. Wydaje mi się, że tą zabawką dziecko szybko się znudzi i szybko z niej wyrośnie. To tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!
Y, Z, Z, Z. Litery alfabetu na przyciskach mam. Zaraz wiadomość wyślę wam.